Czy samolot Tu sto sześćdziesiąt jest produkowany? Ostatnie wydarzenia troszkę nam przypomniały o Tu sto sześćdziesiąt, o bardzo ciekawej konstrukcji, których teraz jest w służbie czternaście, szesnaście i zaczęły pojawiać się pytania, czy podobnie jak w przypadku Tu dziewięćdziesiąt pięć i Tu dwadzieścia dwa są to samoloty, które już nie są produkowane od lat i nie ma możliwości przywrócenia ich produkcji. Jeśli chodzi o samoloty Tu sto sześćdziesiąt, tutaj są zdania podzielone. One, w znaczeniu ich produkcja, została zakończona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, tylko że zostało kilka, niektórzy powiedzą kilkanaście, no ale myślę, że raczej do dziesięciu niedokończonych egzemplarzy. Także kadłub, płatowiec i część elementów po prostu została zbudowana, ale nie zostały one dokończone. I od dwa tysiące piętnastego mm, dosyć intensywnie mówi się, zapowiadają, że ta produkcja ma zostać przywrócona i mają powstać zupełnie nowe samoloty, zbudowane od podstaw. I to wzbudza w wielu specjalistach no dosyć dyskusyjne podejście do tego, to znaczy wielu specjalistów uważa, że takie twierdzenie, że to mają być, że to są produkowane zupełnie nowe samoloty, jest dyskusyjne, że to po prostu nieprawda, że na dzień dzisiejszy ta produkcja, która miała rozpocząć się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, drugim roku miał już powstać ten zupełnie nowy, zbudowany od podstaw samolot i że one są produkowane dalej, że to nie do końca prawda i że powstają one na bazie tych płatowców, które nie zostały dokończone. Że te około dziesięciu płatowców, które leżały przez te wiele lat, przez te ponad dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, po prostu są teraz dokańczane. A równolegle trwa modernizacja tych samolotów wyprodukowanych Tu sto sześćdziesiąt poprzez wymianę awioniki, silników, tam z silnikami też jest troszkę dyskusji. Po prostu modernizacja, która ma nie tylko doprowadzić do tego, że one mogą być dalej użytkowane, ale też, że zwiększają się ich możliwości. Co ciekawe, te możliwości wcale nie są takie niskie, jakby niektórzy chcieli, czy też byśmy chcieli, żeby były. I to jest bardzo dyskusyjny temat. Czy oni przez te no, dziesięć lat odzyskali zdolności budowy od zera tych samolotów, czy te zamówienia na dziesięć sztuk, które zostało podpisane chyba w szesnastym roku i że one mają być dostarczone do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, te dziesięć nowych sztuk, czy one naprawdę są nowe? Czy tylko one są dokończone? Pamiętajcie, że ich miało powstać ponad trzydzieści, że ich w służbie miało być w końcu pięćdziesiąt sztuk, tak docelowo w przyszłości.
A ponieważ w służbie jest czternaście szesnaście sztuk, tam jeden się chyba zagubił, z tego co się mówi, z jakiegoś powodu, ale chodzi o to, że mm, zamówili dziesięć z terminem realizacji dwudziesty siódmy, a później mają być dalej one budowane. I to jest bardzo ważne pytanie, czy ta zdolność została przywrócona, czy została przywrócona częściowo, a właściwie w ogóle, tylko że dalej trwa przywracanie tej zdolności, a te pierwsze dziesięć sztuk ma opierać się na właśnie egzemplarzach niedokończonych. Z szeregiem zmian oczywiście, ponieważ tutaj jest mowa o tym, że te nowo produkowane konstrukcje tylko w dwudziestu procentach mają być zgodne z tymi wcześniejszymi tu sto sześćdziesiąt, a osiemdziesiąt procent to ma być zupełnie nowa konstrukcja. Czy tak nie jest? Bardzo dobre, bardzo ciekawe pytanie i tutaj zdania są mocno podzielone. Wśród osób, które się tym zajmują, zdania są podzielone. Dużo osób jest skłonne uważać, że odzyskali te zdolności. Inni twierdzą, że to jest takie troszkę udawane odzyskiwanie zdolności, w rzeczywistości utraconych w sposób może nie tak zupełnie bezpowrotny, ale jednak w sposób taki, że nie są w stanie jednak budować zupełnie nowych egzemplarzy, że dopiero to się im uda, jeśli się w ogóle uda. Bardzo ciekawe zagadnienie, że jest duża szansa na to, że wielkie, wielka zapowiedź produkcji nowych samolotów w rzeczywistości jest odbudową czy też dokończeniem budowy samolotów, które zaczęły być budowane na początku lat dziewięćdziesiątych czy też w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Pamiętajcie, że te podejścia do przywrócenia tych zdolności to one trwają od ponad dziesięciu lat. Powiedziano o nich w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy zapowiedziano bardzo dużo rzeczy po ich stronie. Pamiętajcie, te czternastka, te piętnastka, wiele przeróżnych systemów, które zostały właśnie zapowiedziane te dziesięć piętnaście lat temu. W tym właśnie system, którego wiele państw się bardzo mocno obawia, ponieważ to, co potrafi Tu sto sześćdziesiąt, to naprawdę coś, co no, może robić wrażenie, jeśli rzeczywiście tak jest. To jest jednak samolot o bardzo dużych zdolnościach, mogący przenieść dużo, mogący przenieść blisko i mogący, no może nie wycofać się do końca, ale mocno zaskoczyć. Bardzo ciekawe jest to, czy te czternaście szesnaście sztuk naprawdę jest lotnych. Myślę, że tak. To jest ten najważniejszy element, to jest ten najważniejszy samolot, na którego idą bardzo duże środki. Jak to przekłada się na rzeczywiste zdolności, tego nie wiemy. Może być różnie, ale czy te kolejne egzemplarze są naprawdę dostarczane i czy naprawdę ruszyła taka produkcja od zera. Utracenie zdolności to jest proces, którego ciężko odwrócić. To nie chodzi o to, że produkujemy tylko silniki. Musimy odwrócić ten, to znaczy przywrócić proces budowy dosłownie tysięcy elementów. W firmach, które w dużej mierze już nie istnieją, na bazie maszyn, urządzeń, których już może od trzydziestu lat nie być. Dlatego wycofanie czegoś z produkcji i zakonserwowanie nawet tej linii produkcyjnej to najczęściej nic nie daje, ponieważ te wszystkie firmy kooperujące, dostarczające śrubki, elementy mniej ważne, bardziej ważne, zmieniają profil produkcji, pozbywają się swoich maszyn. Niekiedy gubią się też ma- materiały, co ja mówię, zapisy, jak to zrobić, manuale i cała masa innych rzeczy. Już nie potrafimy tej głupiej śrubki odtworzyć i chociaż może się nam wydawać, że to jest, co to jest zrobić jakąś śrubkę. A może to nie być takie proste. Firma może przestać istnieć i milion innych rzeczy może się zmienić, a tu mamy wiele takich elementów, które muszą dojść i zostać zmontowane. Bardzo ciekawa sprawa. Wiecie coś więcej? Spotkaliście się z takimi informacjami, takimi pewnymi? Zapraszam do komentowania, ponieważ to jest bardzo ciekawa sprawa. Czy te dziesięć sztuk, to dziesięć sztuk, które zostały dokończone i dopiero trwają prace nad prawdziwym mm, przywróceniem produkcji, czy jednak doszło do takiego prawdziwego, prawdziwego przywrócenia produkcji i jak to będzie wyglądało, czy ta liczba tych zdatnych do lotu tu sto sześćdziesiąt już nowych i zmodernizowanych będzie się z każdym rokiem zwiększać o jeden, dwa egzemplarze. Wiecie więcej? Skomentujcie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych. Dziękuję za wsparcie poprzez komentarze z super podziękowaniem, poprzez też oczywiście postawienie symbolicznej kawy, link w opisie. Wiecie coś więcej? Komentarz i bardzo Wam za to dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.